Minęło dokładnie 86 dni od mojej nieobecności, która była spowodowana, no właśnie, od początku. Po tym, gdy wypuściłem swój materiał o Megakocie, odezwało się do mnie sporo dziwnych ludzi, ale dzisiaj wspomnę tylko o pewnej dwójce. Szalony Zelmer, to właśnie on był jednym z pierwszych, którzy do mnie napisali. Chciał zrobić wspólny materiał, ale chyba zapomniał, że miał już taką okazję u siebie na kanapie. Dało się odczuć, że próbuje zdobyć moje dane, ciągle naciskając na numer telefonu czy Messenger, zamiast po prostu użyć do rozmowy Instagrama, na którym się ze mną skontaktował. Próbował jeszcze zaplusować tym, że podeśle mi jakieś nic nieważne rzeczy w sprawie strony Olbrzym Idzie, która wtedy trendowała na Twitterze. Jest to profil osoby odpowiedzialnej za tą stronę. Niestety źle przyciąłeś screena i widać, że podesłał ci go boxdel. Od dawna wiadomo, że działacie w zmowie, do czego nie chcesz się przyznać. Finalnie między nami do żadnej rozmowy nie doszło, bo nie podaję swojego numeru byle komu. Wtedy, gdy jego plan legł w gruzach, odezwał się do mnie jego pan boxdel. Gdyby kiedykolwiek ten megakot cię straszył kimś albo cokolwiek, dawaj znać, pomogę. Pomogę. W temacie Boxdela nagrałem wcześniej już dwa niewygodne filmy, które na pewno widział przed napisaniem do mnie, więc nie jestem na tyle głupi, żeby uwierzyć w to, że on nagle chciałby mi pomóc. Spytałem go o informacje w sprawie, które musi mieć, działając tyle lat w branży i układając się z ludźmi od Megakota.
Marek, to jest nienormalne.
Ten mi w ogóle leje wodą. O co tutaj chodzi?
Ale dostałem tylko typową polityczną odpowiedź. W tamtym czasie robiłem ten film, który zaraz obejrzycie, a jego głównym bohaterem miał być Tomasz Oświeciński, który wtedy miał zawalczyć na Narodowym. Celem tego filmu było wyrzucenie go z tej karty walk, co jak widać nie było potrzebne, ale pomyślałem, że skoro już do mnie napisał, to wypada spytać o jakieś stanowisko włodarza do sytuacji, ale postanowił już mi nie odpowiedzieć. Pomyślałem sobie, no dobra, walcie jego statement, nikogo nie będę zmuszać i dosłownie kilka dni później, gdy mój film był na ostatniej prostej, nagle wieczorem z moim komputerem zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Każdy program nagle zaczął lagować, nawet po pulpicie nie dało się swobodnie poruszać. Potem zaczęły się blue screeny, a jeszcze później kompletnie nie działała mi Opera. Myślałem, że akurat wtedy miała awarię, ale jak się potem okazało, nic takiego nie miało miejsca. Aż w końcu mój dysk został oczyszczony i przy okazji uszkodzony. W skrócie wszystkie rzeczy, które na nim były, łącznie z tym filmem, poszły do kosza. Napisałem posta, w którym powiedziałem o globalnej awarii Windowsa, ale pisałem to w amoku zdarzeń, a dzisiaj wiem, że to nie miało nic wspólnego, ponieważ globalna awaria dotykała tylko firmy, a nie użytkowników. Oddałem całego kompa do serwisu i wiem, że nic, co wtedy się działo, nie było spowodowane z mojej winy. Niestety też nie ma dowodów na czyjś udział. Miałem różne sytuacje, ale nigdy nie działy się tak dziwne rzeczy i musicie mi zaufać, że coś po prostu było nie tak. Nie zależy mi już nawet na tym, żeby cokolwiek komuś udowadniać. Przez ostatni czas odzyskiwałem różne rzeczy, które były dla mnie ważne i na szczęście udało się to zrobić. Jeśli komuś tak bardzo zależało na tym dysku, to pokażę wam jego zawartość w następnym filmie.
Wjebali mi się do domu. Cały czas jestem nękany przez was, syny, ale powiem wam jedno.
Obecna branża mocno różni się od tej, która była na ekranach kiedyś. Niestety niektóre gwiazdy telewizyjne prezentują patologiczne zachowania i dają zły przykład, co negatywnie wpływa na ich młodych fanów i odbiorców. Ciągłe afery, kłótnie i imprezowy styl życia sprawiają, że dzisiejszymi autorytetami dla ludzi są osoby, które najzwyczajniej mówiąc są patologiczne. Odbiorcy tych ludzi patrzą na to, co robią ich autorytety, nie widząc tego żadnych negatywnych konsekwencji i zaczynają stawać się kalką swojego idola. Jedną z gwiazd pasującą do tego opisu jest Dagmara Kaźmierska, znana z programu Królowe Życia. Była skazana za działalność przestępczą związaną z handlem ludźmi i czerpaniem korzyści z prostytucji. Została zatrzymana w 2009 roku i spędziła w więzieniu 14 miesięcy. Po odbyciu kary wróciła do życia publicznego i zyskała popularność jako celebrytka i uczestniczka programów rozrywkowych. Tego typu historii niestety jest więcej i z jakiegoś powodu to właśnie tacy ludzie najczęściej dostają propozycję uczestniczenia w programach telewizyjnych. Historię Dagmary w pełni opowiedziałem w tym filmie, do którego was zapraszam, a dzisiaj zajmiemy się pozostałymi gwiazdami w świecie telewizyjnym, które przez swoje wpływy i pieniądze czują się bezkarne, ale zapewniam was, że czas tego typu ludzi przeminie szybciej niż myślą. Joanna Paszkowska dołączyła do programu Królowe Życia dopiero w 8. sezonie, który był emitowany wiosną 2020 roku. Jak określił ją narrator programu, nowa Królowa Życia pochodzi z Warszawy, kocha wszystko co piękne, drogie i niedostępne dla każdego, jednak sama postanowiła zostać odwrotnością swoich słów, bo Joanna to taka starsza wersja Fagaty. W przeszłości udostępniała swoje nagie zdjęcia do gazetki CKM, nie jest trudno z ich wyszukaniem, ja się zdziwiłem, bo myślę, że po latach będzie chciała się od tego odciąć, podobnie jak Natsu. No ale tego nie zrobiła i te zdjęcia można wyszukać do dziś. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że w dzisiejszej rzeczywistości co druga dziewczyna dodaje podobne zdjęcia na swojego Instagrama i takie coś się znormalizowało. Więc pewnie jak pokazałem wam te zdjęcia z gazetki, to po prostu machnęliście na to ręką, ale dla mnie jest zwykłą kurwą, no bo jak inaczej nazwać dziewczynę, która rozbiera się za pieniądze. Jej pasja do zdjęć nie skończyła się na gazetce. Jeśli poprzednie zdjęcia nie zrobiły na was wrażenia, to spójrzcie na to, na którym Joanna jest razem ze swoją córką i już od najmłodszych lat uczy ją, jak działa branża matki. Nie wiem, czy dziecko samo wpadłoby na pomysł, żeby tak się ubrać i zapozować do lustra, ale jeśli tak, to szacun Joanna. Pomijam w ogóle to, że wstawia regularnie zdjęcia ze swoją córką, co jest lekkim sharentingiem. Niby jest to taki trochę rzut kostką, bo z jednej strony dziecko za parę lat może odebrać to w pozytywny sposób i mieć z tego jakąś pamiątkę, a z drugiej może się tych zdjęć najzwyczajniej wstydzić. No i zastanówcie się, czy wy po latach nie wstydzilibyście się takiego zdjęcia. No ja bym wolał, żeby to zostało w galerii. Dlatego z moralnego punktu widzenia rodzic powinien się powstrzymać z dodawaniem zdjęć jeszcze tak młodej osoby, bo większość z was pewnie nawet nie wie, że takie zdjęcia później mogą być sprzedawane na dziwnych stronach dla wiadomo kogo. W gazetce CKM pojawił się rzekomy wywiad Joanny po spotkaniu z Popkiem, w którym podała się za jego przyjaciółkę, a nawet twierdziła, że ten nazwał ją damską wersją siebie. Jak się później okazało, było to sporym nadużyciem, a nasza gwiazda chciała tylko kolejnej dawki atencji. Popek szybko odpowiedział i nie gryzł się w język.
Nawet się pytała mnie o ten wywiad, ja się nie zgodziłem, ale ta suka wzięła to, zrobiła bez mojej wiedzy i naruszyła tutaj moją prywatność. A wiecie, co się dzieje, jak ktoś naruszy prywatność króla? Nagrywa kawałek, który będzie trwał 3 minuty, mi to będzie kosztowało 1,5 godziny.
I tak jak zapowiadał, tak zrobił, bo już w kolejnym dniu wyszedł kawałek, który był disem na nią.
Kiedyś pomogłem dupie w damach i wieśniaczkach, jaki ze mnie głupiec i pojebana akcja. Dostaniesz fejmu. Po tej piosence dostaniesz skrzydeł i polecisz. Mam dość.
Celebrytka prócz angażu w Królowych Życia pojawiła się jeszcze w programie Damy i Wieśniaczki, oczywiście jako dama, a na gazetkach CKM nie poprzestała z kurestwem, bo największe było dopiero przed nią. Jak się okazało, była uczestniczka programów, o których wspomniałem wcześniej, siedziała w areszcie i czekała na swój proces. Groziło jej wtedy aż do 12 lat więzienia, a zarzutem w jej sprawie było wręczenie 1 000 000 złotych łapówki prokuratorowi. Ale nie tylko, bo królowa życia miała załatwić sobie różne przywileje u tego prokuratora, na przykład wniosek o zwolnienie jej ukochanego za kaucją, odwiedziny w areszcie, oferowanie śledczemu drogich prezentów, w tym koszule, alkohole, użyczając nawet Bentleya, a także płacąc za drogie kolacje. Z artykułu w tej sprawie wynika, że Joanna razem z jej konkubentem mieli wręczać pieniądze Andrzejowi Z, aby uniknąć kary i zatrzeć ślady w sprawie zamordowania 75-letniej mieszkanki Warszawy. Z artykułu możemy się również dowiedzieć, że kobieta miała zostać oblana kwasem w windzie bloku, w którym mieszkała i co najgorsze zmarła w wyniku poparzeń i związanych z nimi komplikacji. Z ustaleń WSWPK to właśnie partnerka Adama J. po jego zatrzymaniu spotkała się z prokuratorem Andrzejem Z, by załatwić sprawę ukochanego. Według śledczych kobieta komunikowała się z partnerem za pośrednictwem telegazety, do której miał on dostęp w areszcie. W czerwcu 2019 roku kobieta nadała wiadomość o treści Środa 100%, która wskazywała na datę opuszczenia aresztu przez Adama J. Do tego czasu Joanna, znana z Królowych Życia, miała płacić prokuratorowi Andrzejowi Z za drogie ubrania, przyjażdżki Bentleyem, wizyty w ekskluzywnych restauracjach i kwiaty dla matki. Czy ona lub jej partner siedzą teraz w więzieniu? Nie wiem, bo nie znalazłem takich informacji, choć się domyślam. Pewnie doskonale znacie program Chłopaki do wzięcia i zakładam, że chociaż raz go obejrzeliście. Program polega na braniu prawiczków ze wsi przed kamerę i szukaniu dla nich miłości życia. Użyłem słowa prawiczek, bo ciężko mi nazwać inaczej osoby, które tam występują. Często są to po prostu ochroniarze pracujący tylko w weekendy pod sklepem, o czym jest napisane w opisie programu. A ich jedynym osiągnięciem jest nienaturalnie długi żywot, który zawdzięczają, no właśnie, nie wiadomo czemu. Jednym z uczestników tego programu był 29-letni Łukasz L., pochodzący z Tarnowa. Tamtejszy sąd skazał 29-latka za próbę gwałtu na swojej 79-letniej babci. Jak informuje Gazeta Krakowska, po libacji alkoholowej ze swoim kolegą mężczyzna poszedł do swojej babci, która miała przygotowywać mu obiad, w wyniku czego doszło do awantury, w czasie której wnuk próbował wykorzystać seksualnie 79-latkę. Na szczęście kobieta mimo wyraźnej przewagi fizycznej napastnika zdołała się obronić i wezwać policję. Co nie zmienia faktu, że kobieta poniosła liczne obrażenia, bo napastnik Bił swoją babcię, a nawet uderzał jej głową o ścianę. Kobieta zaproponowała mu pieniądze na usługi erotyczne, ten jednak odmówił, wciąż naciskając na zbliżenie. Coś, co jest teraz najbardziej absurdalne, to to, że cytując, biegli nie stwierdzili u mężczyzny żadnych zaburzeń seksualnych, stwierdzili jednak, że po alkoholu nie kontroluje swoich zachowań. Warto zwrócić uwagę na to, że kobieta wiele lat opiekowała się swoim wnukiem i mimo olbrzymiej traumy i lęku, który jej zafundował, to 79-latka postanowiła wybaczyć temu zwyrodnialcowi. Sąd zwrócił na to uwagę i uznał to jako okoliczność łagodzącą, przez co ostatecznie Łukasz L. został skazany na 3 lata pozbawienia wolności. Napastnik oprócz tego musiał zapłacić 5000 zł zadośćuczynienia za krzywdę, której się dopuścił, a sąd okręgowy w Tarnowie zakazał mu na 10 lat zbliżania się do babci na odległość 30 metrów. Wyrok w tej sprawie był prawomocny. Łukasz L. w programie przekonywał, że zależy mu na prawdziwej miłości, stronił od pocałunków i zbliżania, seksem chciał czekać do ślubu, bo tak nakazuje religia. Prawdopodobnie mężczyzna aktualnie znajduje się na wolności, a to jego w miarę aktualne zdjęcie, więc omijajcie to ścierwo szerokim łukiem. Ryszard Szczena-Dąbrowski to kolejny, a zarazem jeden z najbardziej rozpoznawalnych postaci programu Chłopaki do wzięcia. Ryszard przestał tam występować ze względu na relację ze swoją byłą partnerką Joanną Wielochą, którą postanowił odbudować. Niestety relacja to nie ściana na budowie, więc średnio wiedział, jak to zrobić. Wiedział natomiast, jak podnieść na nią rękę. Ich sąsiedzi często musieli dzwonić na policję prawdopodobnie z tego powodu, jednak Rysiek twierdził, że ci tylko im zazdroszczą i robią to z zawiści.
A kto zaczął tę awanturę? Jak to się w ogóle zdarzyło?
Powiem tak, nikt nie zaczął, tylko po prostu nasza awantura, no jak to w związku.
Czyli to jest po prostu złośliwość sąsiadów.
Sąsiadów też.
To oni nas nie lubią i nam zazdroszczą, że my możemy nie pracować, mieć pieniądze, a ciężko i długo, żeby takie pieniądze mieć jak my.
Po wielu latach para doczekała się synka Marcela, jednak w 2021 roku dziecko zostało im odebrane przez liczne imprezy z alkoholem. Ryszard dla załagodzenia sprawy obiecał poprawę i zobowiązał się do znalezienia dobrze płatnej pracy. Jednak jego słowa były nic nie warte i szybko wrócił do ustawień fabrycznych. Na jego TikToku mogliśmy zobaczyć, że problem z alkoholem u niego, jak i u jego partnerki dalej postępuje.
Lubi Ryśka i dawaj.
Dałoby się, na blika.
No to musicie nie Adres
Na blika.
Nie no, kurde, nie na flachę.
Ej, no dobra, no to puścimy cię.
Ej, nie na flachę, nie na flachę.
No właśnie przyszedł przelew 2 dychy na Milenium.
No to dawaj numer.
Nie na flachę, błagam, nie na flachę. Na mojego synka, na mojego synka.
To dajcie
O
Prócz tego live'y urywały się w dziwnych okolicznościach, a ludzie, którzy na nich byli, wprost pisali o nadużywaniu siły. To właśnie wtedy Szczena zyskał przydomek damskiego boksera, ale pogłoski o tym pojawiały się dużo wcześniej. Joanna Wielocha już na etapie programu, w którym się poznali, skarżyła się na to, że Rysiek ją bije. Prócz tego była tam również poniżana, ale nie tylko, bo poza programem również.
W tej rodzinie, wiesz.
Za dużo nie możesz powiedzieć.
Nie odzywaj się i słuchaj.
Co ciekawe, live Szczeny został oznaczony przez TikToka komunikatem: spożywanie substancji przedstawionych na tym filmie może być szkodliwe dla twojego zdrowia, a jakiś czas po jego skończeniu Ryszard postanowił odpowiedzieć na nieprzychylne komentarze w jego kierunku. Groził tam wtedy różnym ludziom i udostępniał ich numery. Samej treści nie będę wam czytał, bo jest to pijacki bełkot, więc i tak nic nie zrozumiecie, ale ewidentnie ten człowiek potrzebuje specjalisty. Słowa, jakie kierował do swojej publiki, nie przeszkadzały mu w tym, żeby kilka dni później prosić tych samych ludzi o ubrania, buty czy jedzenie. Mężczyzna również ogłosił, że znajduje się w ośrodku dla bezdomnych. Pod koniec 2021 roku nie kto inny jak Najman postanowił wyciągnąć do niego rękę. Dlaczego mnie to nie dziwi? W końcu na swojej gali promował już paru kryminalistów, więc to oczywiste, że jego kompas moralny został dawno zgubiony. Jednak gdy człowiek planuje, Pan Bóg się śmieje, bo tuż przed walką Szczena został zatrzymany przez policję pod zarzutem agresji wobec swojej rodziny i nawet to nie przeszkadzało Najmanowi, żeby wypowiedzieć te słowa.
Jak pewnie większość z Was już wie, wczoraj został zatrzymany przez policję mój najbliższy rywal do walki wieczoru podczas gali MMA VIP 3, Ryszard Szczena-Dąbrowski. Został zatrzymany pod zarzutem agresji wobec swojej najbliższej rodziny. Ja dzisiaj do południa nagrałem takie wideo, gdzie apelowałem do wymiaru sprawiedliwości, aby nie zatrzymywać go na dłużej. Ponieważ największa kara, jaka może go spotkać, to właśnie walka ze mną 29 października.
Tak, Marcin, ta 20-sekundowa walka naprawdę wiele go nauczyła. Może sobie teraz kupić na przykład, nie wiem, 100 nowych butelek wódki dzięki tej ustawionej walce. To, że ty w ogóle podniosłeś rękę w górę po jej zakończeniu, pokazuje, jakim jesteś zepsutym człowiekiem. Jeszcze większym wstydem jest to, że Ryszard podczas walki miał promile we krwi, czym się wręcz szczycił.
Nie odpoczywałeś przed walką? Nie robiłeś regeneracji tutaj?
Nie.
To jak wyglądał ten twój właśnie ostatni dzień przed walką?
Jak każdy inny.
Czyli co robiłeś?
Wiesz co robiłem?
No?
Ponad pół dnia piłem.
Takie przygotowania?
Tak.
No co ty?
No.
Piłeś?
Serio.
Ale co, to dało ci energii tutaj do oktagonu?
Takiego, nie wiem, odwagi, bo uważam.
A ty jako włodarz federacji dopuściłeś do tej sytuacji. Dzień, w którym Szczena został zatrzymany chwilę przed jego walką, nie był jedynym dniem w jego parszywym życiu, kiedy został zatrzymany przez policję. Zdarzyło się to również pod koniec 2023 roku, kiedy Ryszard został zatrzymany przez mundurowych z Radomia.
Jak poinformowała policja mazowiecka, mężczyzna był poszukiwany trzema listami gończymi w Bydgoszczy, Pułtusku i Warszawie. Do zatrzymania doszło dzięki porównaniu go do bohatera z Chłopaków do wzięcia z rysopisem mężczyzny poszukiwanego listami gończymi, które dotyczyły m.in. prowadzenia pojazdu w stanie nietrzeźwości i oszustwa kredytowego. Mimo wszystko znacznie poważniejsza w skutkach okazała się awantura w jego domu, po której został aresztowany w związku z pobiciem dziecka i jego matki. Na skutek zatrzymania go w tej sprawie Marcel, czyli dziecko Ryszarda i Joanny, zostało im odebrane i chłopiec trafił do rodziny zastępczej.
Dasz Kamila?
Uratować synka, co to znaczy?
No, zabrać go stamtąd, gdzie nie powinien być. No, tak. No bo tutaj innego czegoś, no co ja ci mam tu powiedzieć. No on jest w jakiejś tam chwilowej, zastępczej rodzinie, wiesz.
Za dużo nie możesz powiedzieć.
Ten koleś terroryzuje swoją własną rodzinę, a gdyby tego było mało, to jest jeszcze przyjacielem Tomasza Cika, mając dziecko. Z moich obserwacji wynika, że na nowo starają się go zabrać do freak fightów, ale mam nadzieję, że internet w tej sprawie nie zawiedzie. Powoli jego era się kończy i zostało mu już tylko pozdrawianie ludzi na TikToku za pieniądze,
Siemaneczko, z tej strony Szczena. Pozdrawiam Konrada i jego przyjaciela serdecznego, Rumuna z Częstochowy. Pozdrawiam was serdecznie i dziękuję wam za przelew. Tak trzymajcie, chłopaki, przynajmniej jedni.
ale wkrótce nawet to się skończy.
Że się uda go odebrać. I mam nadzieję, że pan prokurator i sędzia ogląda to, co ja teraz mówię i przyjmie moją stronę. Jeśli nie przyjmie, dobra, nic już nie będę mówił, bo naobliżę mu jeszcze.
Nie,
A ja mam nadzieję, że pan prokurator dokładnie wie, jakim jesteś człowiekiem i że już nigdy nie zobaczy swojego dziecka, bo stanowisz dla niego ogromne zagrożenie. I tak oto doszliśmy do ostatniej osoby w tym filmie, o której Boxdel postanowił nic nie powiedzieć i przemilczeć jego wątpliwie moralną przeszłość. Początki Oświecińskiego zaczęły się w latach 90. w Białymstoku, gdzie działał w różnym środowisku. Tam też uczęszczał na siłownię, dzięki której poznał ludzi z policji oraz światka przestępczego. Na mieście Tomasz był rozpoznawalny przez swój klub, który założył w wieku 26 lat. W aktach sprawy, w których występował, mogliśmy przeczytać, że była to agencja towarzyska. Oświeciński tłumaczył, że był to klub z dziewczynami, w którym miał 25% udziałów i zarobił na niego jeżdżąc do Rosji, sprzedając różne rzeczy. Handlował wtedy dżinsami, aparatami, papierosami czy lornetkami. Wszedł w ten biznes razem ze swoim kolegą Dariuszem, który miał agencję towarzyską. Wtedy też klubem mieli zainteresować się przestępcy od Mychy, czyli Sławomira M., uznawanego za przywódcę lokalnego gangu. Z artykułu, w którym postanowił o wszystkim opowiedzieć, możemy dowiedzieć się, że Oświeciński razem z Darkiem czuli się na tyle mocni w rękach, że nawet nie zatrudniali nikogo do ochrony w klubie.
Los szybko ich zweryfikował, bo gdy jeden ze znajomych z siłowni przyszedł do nich po pieniądze, postawił im ultimatum: albo walczą, albo muszą zapłacić. Jak się później okazało, byli to ludzie od Mychy. Oświeciński pobił go pod klubem i dopiero później zorientował się, że awantura była specjalnie wywołana. Na tamtą solówkę miało zebrać się 200 osób, a z opisu sytuacji przez Tomka wynika, że zmiażdżył go na ulicy w uczciwej walce. Inną wersję wydarzeń podaje druga strona, która twierdzi zupełnie inaczej.
Tutaj to się właśnie wszystko stało, nie? Tutaj po prostu tego parkingu nie było, to była większa ulica. Część tutaj bramkarze powychodzili, ludzie powychodzili, dużo ludzi było ogólnie, nie? I tak tutaj właśnie się odbyła ta cała akcja. No i zszedłem na dół, dostał na głowę, nie? I widziałem, że czekam na górze, no i wyszedł. To co mówiłem, no, do nosa walnął, wyszedł, bo chłopaki widzieli, jak do nosa walił, nie? Wyszedł rozebrany, to był listopad, <laughs> zimniej jak dzisiaj, kurczę, no i atak, no i walka, no. Tak się skończyło, jak się skończyła, no.
Czyli walkę wygrałeś.
Walkę wygrałem, no.
Czyli poczułeś się pomówiony z jego strony, że opowiada po tylu latach, że on tą walkę wygrał.
Słuchaj, a co on może mówić, no, co on może innego mówić, no, robi, rozumiesz, robi z siebie, rozumiesz, fightera, tak jak już kiedyś mówiłem, nie, no to musi mówić, no, wszystko wygrywał, wszystko tego. Zresztą on tu łupnia dostawał nie tylko ode mnie, nie, tu kto z kim z nim gdzieś tam wychodził, to dostawał, a
Szybko jednak okazało się, że był to ogromny błąd, bo już następnego dnia przyjechała do niego cała ekipa. Byli zdenerwowani całą sytuacją i zażądali miesięcznej opłaty. Mieli płacić $200 haraczu plus dołączyć do ich grupy. Oświeciński wspólnie z Darkiem doszli do wniosku, że to będzie najbardziej rozsądne i poszli na taki układ. Po pewnym czasie panowie znowu przyszli po pieniądze, co ich mocno zdziwiło. Oświeciński był przekonany, że po namowie wspólnika do płacenia haraczu robi dobry uczynek, myśląc, że w ten sposób uniknie niepotrzebnych kłopotów. Ale nie od dziś wiadomo, że jak wejdzie w środowisko przestępców, to do łatwych nie należy wyplątanie się z niego. W taki sposób Tomek razem z Darkiem stali się formalnie gangsterami, którzy mimo przynależności do pewnej grupy i tak musieli płacić haracz. Pewnego razu chłopaki postanowili wyplątać się z całego układu i odmówić płacenia haraczu, za co jeden z nich miał wyrwać kolbą od pistoletu i ogólnie zaczęło się robić bardzo nieprzyjemnie. W lipcu 99 roku Oświeciński został zatrzymany i usłyszał zarzut przynależności do gangu. Został zatrzymany na podstawie zeznań świadka koronnego i skazany na 2 lata. Świadek koronny, o którym mowa, zeznał, że został wywieziony nad jezioro w bagażniku, a Oświeciński, odnosząc się do tego, powiedział, że
Człowiek, po którego zeznaniach zostaliśmy skazani, był pierwszym świadkiem koronnym w Polsce. Twierdził, że mnie widział, kiedy został wywieziony przez chłopaków. Wyobraź sobie, że on dzisiaj pracuje jako ochroniarz w telewizji. Spotkałem go na planie, podszedł do mnie i poprosił o autograf. Nie poznał mnie, a przecież to przez niego poszedłem do więzienia. Dopiero ja zorientowałem się, że jest to żaba. Ten człowiek mówi w charakterystyczny sposób, jąka się po prostu. Już szybko zweryfikowałem, że to ten sam facet. Takich mamy właśnie świadków koronnych.
mimo tego, że Oświeciński po wyjściu z więzienia zbudował sobie wielką karierę, to stracił w oczach wielu ludzi po tym, gdy na światło dzienne wyszły informacje, że współpracował z policją. Profil Stop Pomówieniom na Facebooku udostępnił zdjęcie protokołu zeznań Oświecińskiego, z których wynika, że wsypał kilku byłych kolegów z gangu. Dokument jest podpisany i podstemplowany, co nadało mu sporą autentyczność. Zaraz po tym każdy zaczął z nim jechać, a ludzie z jego otoczenia wypowiedzieli się w jasny sposób.
Nie lubisz Oświecińskiego?
Bo jest konfidentem.
Proste. Jeżeli robisz z kimkolwiek cokolwiek, co cię łączy bardzo, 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 ktoś podaje twoje dziecko do chrztu, ktoś świadkuje ci na ślubie, robisz jakieś rzeczy, idziesz w ten świat przestępczy, tak? A w pewnym momencie ty się robisz, tak jak to się mówi, odwrócony? Bo co? Bo ci jaj zabrakło, żeby ponieść konsekwencje za to, co zrobiłeś? Bo tłumaczysz się, że masz rodzinę, a ludzie, których wsypujesz do więzienia, nie mają rodzin? To jak spojrzysz później takiej osoby, ja nie mówię o normalnym człowieku, o cywilu, który został na przykład, nie wiem, zbandziorowany w jakiś sposób, okradziony, idzie na milicję i przez to przestępcy idą do więzienia. Ale on był bandytą. Czy on się tak uważa za bandytę? I on powsadzał swoich kolegów, wspólników, przyjaciół do więzienia przez zwykła kurwa pała i nic więcej.
Oprócz postu na Facebooku pojawił się również film na YouTubie, z którego wynika, że Oświeciński już wcześniej mógł współpracować z policją.
Tu mieściła się agentura, którą zarządzał właśnie Thompson, vel Strachu obecnie, znany, popularny aktor, wraz ze swoją przyjaciółką, panem Mają. I tutaj właśnie odbywały się różne tego typu zabawy. Był Alfonsem na tamte czasy, zarządzał tym wszystkim. Wokół agencje wszystkie padały w Białymstoku, a ta dziwnym trafem istniała, no bo miała parasol policyjny, tak? Tutaj o tym się głośno mówi w Białymstoku, że był podporządkowany, opłacał się dobrze, zarabiał pieniądze.
Z filmu wynika też, że Thompson spowodował wypadek samochodowy, przez który ma taki dziwny poharatany łeb.
Sprawa o tym parę ludzi potwierdziło, bo dużo ludzi nie wie, skąd on ma taką gębę brzydką, pochlastaną. Jakbyś mógł powiedzieć o tym wypadku, bo tego się podobno zaczęło, że właśnie on się rozsypał.
Wiesz co, oni jechali na drodze warszawskiej, prawdopodobnie Bemką, nie pamiętam, chyba siódemką i wiesz, naćpani pijani i zabili taryfiarza. Taryfiarz wyjechał, fakt, że to był, tak, fakt, że to taryfiarz wyjechał im drogę, ale oni zasuwali ponad 200 na godzinę, on tam przyhamowali, wiesz, i on wleciał przez przednią maskę swoją, tak, strachu wleciał przez przednią maskę.
To było tak pod Białymstokiem gdzieś.
Jest to przykre, że dzisiejsze federacje kontraktują przestępców, zamiast wziąć kogoś, kto się do tego po prostu nadaje. Ale to już nie moje sumienie. Jak to mówią, orkiestra na Titanicu grała do końca. Liczę na to, że wasz orszak będzie równie dobry.